Siemaneczko, zobaczcie, mam e, potrójne Kinder Jajko Niespodziankę z Niemiec, a tu mam jeszcze jedną, dostałem od e, Lipy i Krzysia. O i zaczynamy otwierać. E, jestem ciekaw, co jest w tych trzech. E, w tych trzech i zaraz zobaczymy po kolei, co będą za zabawki. A, to się tak otwiera. Okej. Wygląda to tak, bardzo fajnie to wygląda. I chyba już były na tym kanale e, tego typu nie, e, Kinder Niespodzianki. No i nie przedłużamy, tylko otwieramy i zobaczymy, co jest w pierwszej, co jest w pierwszej e, niespodziance. I potrzebna będzie na pewno instrukcja. Mamy jeszcze jakieś naklejeczki. Ok, czyli najpierw składamy te, te rzeczy. I teraz trzeba y, rozpoznać, gdzie i co i jak przychodzi. Tak, o. Ok. Tutaj instrukcję, żebyście też widzieli, kontrolowali, czy dobrze składam. To przychodzi na sam przód. W ten sposób, tak mi się wydaje. Później ta zielona część. Tak jak widzicie, ona jest ruchoma. Wow, ona jest ruchoma. No i na sam koniec jest jeszcze jedna część z tej strony i jedna część z tej strony. Dobra, i teraz pytanie, jak to działa? A, otwiera się tutaj. To jest jak... To jest jak ten. To jest jak yy, statek kosmiczny swego rodzaju. Fajna zabaweczka, fajna, fajna zabaweczka. Dobra, można zeskanować. Yy, tego na razie nie będziemy robić. Otworzymy teraz tą z Polski i zobaczymy, jaka tu będzie mm, zabaweczka. Tu też mamy samochodzik. Tu raczej mi... E, czy to jest ta sama seria? Chyba nie. Tu instrukcja mi nie będzie potrzebna, bo to raczej będzie e, proste. To mamy tak. Czy to jest mechanizm tutaj do napędzania? Coś mi się wydaje, że tak. Że to będzie... Mm, tak, to będzie chyba mm, do naciągania. E, teraz pytanie, jak to można zamontować? Tak. Chyba. Nie. Na pewno nie tak. Dobra, jednak potrzebuję instrukcji. Mm.
W ten sposób i tu mamy, i tu mamy takie autko, też bardzo fajne. Fajnie wygląda to autko. No fajne, fajne. Dobra, i zostały nam jeszcze dwa jajeczka. Od razu otworzymy tak. I tu jest jakieś zwierzę. Od razu widać, że to będzie zwierzę. Spróbujemy bez, bez pomocy instrukcji. Chyba tak. I podejrzewam, że będzie ruchome to zwierzę. Zobaczymy za chwilkę. Czy to jest w drugą stronę. Odwrotnie. Tak. No, taka, taki taki gepard, czy, pan, czy pantera, czy, czy tygrys. Dajcie znać w komentarzach, co to może być. I ostatnia zabaweczka. Mam przeczucie, że będzie autko. Mam przeczucie, że tu będzie autko. Jeszcze coś innego. To jest jakiś kwiat. Spróbujemy również bez instrukcji. To jest coś dziwnego. To chyba będzie w środku, albo to, to wygląda jak pierścionek. Okej, coś takiego. A to może powinno być w środku. Tak mi się wydaje, że to powinno być w środku, ale upewnijmy się z instrukcją. Tak, to przychodzi do środka i w środku jest pierścionek. Dobra, czyli mamy takie pudełeczko z pierścioneczkiem, ten pierścionek powinien być w środku. Najlepsza, najlepsze dwie zabawki to są te, ten statek kosmiczny i, i to autko.